Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni, a szczególnie ciepłe osoby, które mają oczekiwania, czy chcą wiedzieć po prostu, co się dzieje z tym, z tą kolekcją, którą staram się stworzyć na poczet przyszłego Muzeum Perfum. No, przyznam szczerze, że zostałam ostatnio tam gdzieś wypunktowana w internetach, podobno bardzo, bardzo w sposób ostry o to. Na szczęście nie znam szczegółów i nie chcę znać. No, jakaś dyskusja, zaczęło się od dyskusji na temat mojej książki, zeszło do muzeum i podobno tam były takie wpisy, że trzeba było wszystko skasować, cały wątek. To może wyjaśnię tym, którzy może szczerze rzeczywiście mają wątpliwości, ale mają po prostu taki sposób pisania. Kompletnie go nie popieram i zawsze lepiej napisać mniej niż więcej, ale no to czyjaś prywatna sprawa. Ale także kieruję ten film dla, do tych osób, które powiedzmy rzeczywiście są zainteresowane z tym, co się ewentualnie z tymi ich rzeczami dzieje. Są, nic nie, nie wypłynęło, nie wychynęło. Raz próbowałam zabrać na spotkanie pewne rzeczy rzeczywiście takie unikalne, ale jednak nie będę tego robiła, ponieważ jednak takie spotkanie, jest dużo ludzi, no może być tak, że się coś uszkodzi, jakieś pudełko i tak dalej. To, chociaż to nie było duże spotkanie w Jamie Michalikowej, a i tak miałam takie wrażenie, że można rzeczywiście tu gdzieś kawa, tu coś do jedzenia i no, może się coś wylać. Nie, nie będę zabierała, także wszystko u mnie jest. Jakby ktoś myślał, że ja handluję, nie handluję, nawet nie umiem handlować. Nie mam takiej potrzeby. Jedyny cel, jaki od początku, od początku mi przyświeca, to właściwie taki cel edukacyjny. Mówię dużo o perfumach, bo sama kiedyś tej wiedzy potrzebowałam i jej nie było. Napisałam kilka książek i potem wyprosiliście, żebym tutaj na kanale właśnie o tym mówiła, więc mówię i y, to już trwa no, prawie dekadę, więc no, zbudowała się społeczność wokół kanału i no, rzeczywiście od jakiegoś czasu pozyskiwałam, i po, ale już miejsca nie mam właśnie. To mój wcześniejszy pokój, to jest mój nowy pokój do nagrywania, już właściwie zamienił się w magazyn, wygląda, wygląda okropnie, nie mam już miejsca y, do takiego spokojnego nagrywania, więc jest kolejna taka ekspozycja i to też jest taka jakby taki regał podręczny do pracy, do pokazywania, żeby szybko wyjąć i pokazać. No i oczywiście mnóstwo mam rzeczy, myślę, że to już ma kilka tysięcy sama ta, ten zbiór, powiedzmy. Flakonów, flakoniku, no jakbym dodała jeszcze próbki. Są różne rzeczy, są rzeczy bardzo unikalne, ale oczywiście dużo rzeczy to jest takich, które ciągle są jeszcze w sprzedaży, więc jeszcze unikatami nie są, ale trzymam, bo właśnie taka kolekcja to nie jest rzecz, którą można w ciągu roku skatalogować, wystawić, znaleźć lokal, no i zrobić z tego muzeum. Tak bym chciała.
Opowiem na przykładzie dwóch muzeów, ile to trwa. To są dziesiątki lat, a w przypadku pewnej znanej kolekcji rzeczy orientalnych to trwało prawie wiek. W Krakowie jest Muzeum Sztuki i Techniki Japońskiej Manggha. Budynek ufundował Andrzej Wajda z pieniędzy, które otrzymał jako nagrodę, ale skąd słowo manga? Manggha to był pseudonim, no taki powiedzmy towarzysko-artystyczny Feliksa Jasińskiego, takiej wybitnie barwnej osobowości, no nie tylko Krakowa, bo on później się przeniósł do Krakowa. No to może kilka słów o człowieku. Urodził się osiemset sześćdziesiąty pierwszy rok, zmarł w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym w Krakowie. Mecenas artystów, z bardzo zamożnej rodziny pochodził pan, bardzo dobrze wykształcony i w pewnym momencie zaczął zbierać rzeczy orientalne. Pierwszą wystawę tych orientalnych rzeczy zrobił w Warszawie w tysiąc dziewięćset pierwszym roku, czyli już był po czterdziestce, no równą czterdziestkę miał i tam został za tą wystawę dość mocno w towarzystwie Zachęty skrytykowany. Roz-, rozgoryczony pojechał do Krakowa i tam został dobrze przyjęty i dwadzieścia lat później tą swoją kolekcję przekazał Krakowowi, a planował najpierw przekazać Warszawie. Czyli sam, y, właściwie można powiedzieć, po dwudziestu latach od pierwszej wystawy przekazał już zbiór miastu, a zbierał wcześniej. Krążą takie anegdoty po Krakowie, że y, był na tyle taki charakterystyczną, artystyczną postacią, no, chodził ubrany w pelerynę i rzeczywiście u tych swoich zamożnych przyjaciół podobno miał ten bardzo, bardzo brzydki zwyczaj wynosić co cenniejsze eksponaty po to, żeby je gromadzić. No. Kolekcjonerzy to są ludzie wyjątkowi, nie wszyscy ich lubią. No, naturalne światło ma swoje prawa. No ja takich rzeczy nie robię, zresztą nigdzie nie chodzę, nie jeżdżę. Ale no tak to wygląda, tak. To jest zresztą wiedza z zakresu szkoły średniej. Myślę, że kto dobrze y, przepracował tematy maturalne z zakresu Młodej Polski Art Nouveau, no to doskonale o tym wie, o kolekcji Man- Feliksa Manggi Jasińskiego. No tak to wyglądało. A słuchajcie, przekazał w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku zbiory Krakowowi, a no gdzieś dwie dekady temu, czyli osiemdziesiąt lat później, można powiedzieć, powstał dopiero obiekt. Chociaż, czyli jeżeli przyjmiemy, że wystawa była w tysiąc dziewięćset pierwszym, to praktycznie wiek później. Tyle to trwa, tyle trwa zbieranie rzeczy, żeby z tego powstała jakaś kolekcja. Można kupować. No widzę gdzieś tam po Instagramach, że są ludzie, którzy mają naprawdę wybitne kolekcje. No, jak ich na to stać, no to wspaniale. Obawiam się, że niestety są to kolekcje prywatne. Lepiej by było, gdyby były dostępne dla ludzi, dla szerokiego grona odbiorców, no ale to chyba nie taki jest cel.
powoływania takich kolekcji. No szkoda. A drugi przypadek, jeśli chodzi o muzeum, który pozwoli po prostu jakby Państwu uzmysłowić sobie, czym jest takie muzeum, to jest Muzeum Azji i Pacyfiku w Krakowie, przepraszam, w Warszawie. I to też mam taką osobistą historię z tym związaną, trochę śmieszną. Gdzieś w latach osiemdziesiątych dużo podróżowałam po Polsce z moją koleżanką, która z kolei odkrywała te właśnie kwestie Orientu, joga i tym podobne klimaty. I no, bardzo nalegała, żebym pojechała z nią do Warszawy, żebyśmy sobie pozwiedzały Muzeum Azji i Pacyfiku. No to pojechałyśmy do tego Muzeum Azji i Pacyfiku. No to, to nie były czasy internetowe, że można było sprawdzić witrynę tej strony i dowiedzieć się, że nie ma możliwości, żeby wejść do tego muzeum, ponieważ to muzeum nie ma otwartej ekspozycji. Po prostu. No i takie są muzea, ale oficjalnie był szyld w książce telefonicznej, czy gdzieś tam w jakichś periodykach, no widzieliśmy tylko, że takie miejsce jest. No to teraz kilka słów o tym Muzeum Azji i Pacyfiku. Oficjalnie powstało w siedemdziesiątym trzecim roku. Przekazał swoje prywatne zbiory pan, który bardzo długo był na placówkach właśnie w Indonezji i potem jeszcze w innych częściach, no powiedzmy Azji i Pacyfiku. Zaczęło się od czterech tysięcy zbiorów, a potem, jak tu widzimy na stronie internetowej muzeum, dzięki hojności licznych darczyńców, więc jak kochani, bardzo Wam dziękuję, bo Wy też jesteście niezwykle hojni, kolekcja liczy obecnie dwadzieścia trzy tysiące eksponatów z niemal wszystkich krajów kontynentu azjatyckiego oraz znacznej części Oceanii. Także tak to działa, to nic nie jest od razu, nic nie będzie na już. Moim obowiązkiem jako osoby, która myślę, że całkiem dobrze ogarnia świat perfum, jest gromadzenie rzeczy unikalnych. Jak słyszę, że wy wyrzucacie, sami mówicie, sama zresztą raz wyrzuciłam flakonik, bo to też jest taki produkt dość emocjonalny, dawno, dawno temu. Potem zobaczyłam, że już go nigdzie nie można kupić, to tak dało mi to do myślenia. Więc już wiem, że nie wolno wyrzucać, właśnie o tym mówię, przypominam, nie popełniajcie mojego błędu. Więc na razie zbieram, opisuję. To będzie trwało jeszcze, naprawdę. Czy chciałabym już jutro otworzyć to muzeum? Nie, bo nie jestem na to gotowa. Nie mam jeszcze tej kolekcji na tyle bogatej, ale myślę, że właśnie jeszcze wrócę do Muzeum Azji i Pacyfiku. Zanim powstała stała ekspozycja, było bardzo dużo licznych czasowych ekspozycji zrobionych przez, to może jeszcze kilka, chociaż wymienię z nazwiska pana, który wymyślił to muzeum. Nie jest to znane nazwisko, przynajmniej ja nie znam. Andrzej Wawrzyniak. Od dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku to muzeum, czyli myślę, że kolekcja była zbierana dłużej. Do dwa tysiące trzynastego pełnił funkcję dyrektora tej placówki.
No, także no i przez wiele lat, zanim pojawiła się stała ekspozycja, no myślę, że dwadzieścia chyba tu jest wspomniane. Nie? W każdym razie yy, od niedawna rzeczywiście, stosunkowo od niedawna to muzeum, no mówię, w latach osiemdziesiątych jeszcze nie miało, gdzieś pod koniec lat osiemdziesiątych, no w połowie może. No, myślę, że to jest no, stosunkowo jak na y, tak długi czas jakby gromadzenia tej kolekcji, stosunkowo krótki czas. I moją rolą jest teraz tak, po pierwsze zebrać, opisać, skatalogować. I to będę robiła właśnie, jak widzicie, też muszę, sama robię wszystko, de facto organizuję to sama, także. A jeśli ktoś, kto mnie ogląda, ma miejsce, najlepiej tutaj blisko mnie i mógłby mi takowe udostępnić na, na po prostu na razie do przechowywania, no to byłabym w siódmym niebie, ale to też muszą być warunki. Nie musi być ciepło, ale nie może być wilgoci. No i światło, no ale to już ewentualnie można jakoś okna zasłonić. No taka w miarę stara, stała temperatura, najlepiej w okolicach piętnastu siedemnastu stopni, tak wydaje mi się, żeby przede wszystkim nie może być wahania, wtedy się wilgoć wytwarza. Także tak to działa. Także to muzeum prędko nie powstanie. To tak naprawdę jeszcze nie jest kolekcja. Wiem, że są ludzie, którzy kolekcje mają. To mi ktoś tam kiedyś powiedział, no to ja wiem, bo ja widzę to na Instagramie, nie tylko w Polsce, no to bardzo dobrze, że takowe są. No. Pogratulować pasji, pogratulować możliwości gromadzenia takich kolekcji. No. Ja też takową robię. No, każdy ma prawo, ja też. Ale to z pomocą widzów, bo to tak wydaje mi się, że zawsze lepiej takie rzeczy robić wspólnie. Więc taka moja prośba, jeśli macie flakony, od początku idea była taka, że ja pokazuję, że ja przygarniam flakony, czyli to, co wy macie wyrzucać. I rzeczy, szczególnie takie rzeczy na przykład stare, pamiątkowe, bo one są bezcenne. I oczywiście taka przesyłka to się trafia raz na miesiąc, że coś takiego dostanę. Rzeczywiście ktoś mi pisze, że to flakon mamy, Diora, czy jakiś unikalny flakon Yves Rochera. Zaczęło się pojawiać bardzo dużo też takich nowszych rzeczy. No mam na wrażenie, że też się pojawiały też między innymi zawoalowane paczki P R-owskie. Nigdy nie deklarowałam, że, szczególnie adresuję tą wypowiedź teraz do tych, którzy mi paczki P R-owskie wysyłali, że ja będę to pokazywała. Pokazywałam te ciekawostki, a potem to się jakoś samo nakręciło, że przychodzi paczka, ja muszę ją pokazać. Także no nie, tak nie było. Nie, nie obiecywałam, także no być może te osoby, które miały taki dostęp do taniej reklamy, teraz są niezadowolone, ale nie taka była idea. Idea jest taka, ratujemy od zapomnienia flakony unikalne, czy ratujemy od wyrzucania na śmietnik, także No a w ciągu lat, bo myślę, że to potrwa lata, to zostanie przekazane po prostu. No myślę, że już się wykształci jakaś kolekcja. Sama zaczynam kupować na pchlich targach, ale jak powiedziałam, że kupuję, inni też zaczęli chodzić kupować. Także to <laughs> właściwie ciężko już cokolwiek robić, gromadzić, bo czy informować po prostu, bo jest ten problem. Po prostu. No, być może potrafię tak zainspirować, że tych w Polsce jest tych kolekcjonerów podobno wielu, więc no, to rywalizujemy teraz w takim sensie. No, no cóż, no, każdy ma prawo. To tytułem wyjaśnienia, no jest mi przykro, że takie zarzuty się pojawiają, że coś tam pod kątem, no był rzeczywiście jeden komentarz od osoby, która ewidentnie chciała, chciała po prostu jakby mnie wciągnąć w jakąś taką nieprzyjemną rozmowę. Było mi strasznie przykro, bo ja naprawdę, no można powiedzieć, że tak zbieram jakby rzeczy, które mają natrafić na śmietnik. I robienie mi z tego zarzutu, no to, że ja nie wiem, że ludzie już zaczynają mówić na forach, no takie tego typu komentarze sugerujące coś po prostu, no. Ach, no samo życie, ale też, proszę Państwa, nie będę unikała tematu. Jest wokół mnie mniej więcej już od roku, to się bardzo nasiliło od roku, taka już po prostu nagonka na, na mnie, na to, co robię. I właściwie co bym nie zrobiła, już właściwie nie wiem, czy przyjmować te flakony, czy nie przyjmować, bo właściwie ze wszystkiego będzie zarzut przeciwko, no. Ale nie będę tego unikała, nie będę tego zmiatała pod dywan, bo to ma za duże rozmiary. To nie jest tak, że tam gdzieś ktoś sobie coś takiego mówi, tylko to rzeczywiście to jest działanie z zamiarem zniesławienia, czyli coś naprawdę bardzo nieciekawego, no właściwie zakazanego przez prawo, bo nie można człowiekowi, tak samo jak nie można człowiekowi ukraść rzeczy materialnych, tak nie można mu ukraść godności. Także bardzo proszę tą przeważającą grupę osób, które jakby blisko mnie są, no wytrzymajcie to, bo to jest tak, tak, taka próba, pewnie może będzie jeszcze za jakiś czas. Miałam na początku coś takiego, jak tu zaczęłam działać. To jest kolejna. No mam nadzieję, że to po prostu już jest ostatni, no jedno z ostatnich podaję. Także wytrzymajcie, no to jest po prostu, no szkoda słów na to. No, także to tyle. Zbieram, zbieram, zbieram jak najbardziej. Nie, jeżeli ktoś, nie wiem, zarządza marką, jakimś produktem i, i oczekuje w zamian reklamy, to nie, nie taka jest idea. Idea jest taka, że ja przygarniam flakony. No. Także proszę nie wykorzystywać mojego zacnego działania o, o, o charakterze historyczno-edukacyjnym do tego, żebym po prostu zajmowała się sprzedażą produktów. No, akcja Przygarniam flakony nie jest po to powołana. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego pachnącego. Pa, pa!